Głośna afera na polskim krypto YouTubie. Pewien mało znany youtuber kupił kryptowalutę Neural po niskiej cenie, a następnie rozpoczął jej sprzedaż po wyższej cenie. Okazuje się również, że wspominał o tej kryptowalucie na swoim kanale YouTube'owym oraz profilu na X, a osoby, które kupiły ten token z nim, są teraz kilkadziesiąt razy na plusie. O tym, jak możemy tępić tak parszywe, patologiczne zachowania, porozmawiamy dziś z Kamilem z Encyklopedii Kryptowalut. Cześć Kamil, powiedz, czy słyszałeś może coś o tej sytuacji? Tak, niestety słyszałem o tej sytuacji i nie rozumiem, jak można było dopuścić do takiego zachowania. Ja osobiście nigdy bym tak nie postąpił. Zawsze, kiedy kupuję jakąś kryptowalutę i mówię o niej moim widzom, to pytam się ich najpierw, czy już wszyscy zarobili, czy już wszyscy sprzedali na zysku i dopiero potem, jeżeli jakimś cudem zostanie mi coś na plusie, sprzedaję swoje kryptowaluty. Na rynku krypto przecież panuje miłość, bezpieczeństwo i uczciwość, więc tutaj nikt nie próbuje zarobić na drugiej osobie, nikt też nie sprzedaje swoich inwestycji, dopóki ich koledzy, ich znajomi nie wyjdą na plusie. No dobra, a teraz może koniec tych śmieszków, porozmawiamy sobie o tej sytuacji, która wnikła i wyjaśnijmy kilka tematów. Jak widzieliście po disclaimerze na początku tego filmu, pewne zdania, pewne słowa mogą nie spodobać się pewnym ludziom, więc oczywiście do nich środkowy palec. Natomiast ci, którzy mają trochę oleju w głowie, myślę, że dotrwają do końca tego filmu i zrozumieją, co jest 5. Wybuchła mała gównoburza, która bardzo często ostatnio ma miejsce na Crypto Xie, szczególnie na Crypto Xie, tam gdzie ludzie uważają, że są anonimowi, tam gdzie ludzie uważają, że nikt ich nie pozna, nie wiadomo o kogo chodzi, przecież oni nie mają znajomych, którzy są w stanie za pewne korzyści majątkowe udostępnić ich dane. To my znamy, Mike miał taką sytuację, inni twórcy też mieli takie sytuacje. No i kończyło się to przeważnie jakimiś przeprosinami, czy w ogóle wszyscy zapominali o tym temacie. No i teraz mnie dotknęła taka sytuacja, że zostałem oskarżony o wykorzystywanie Inside Info, aby zakupić pewien projekt, no i następnie mówić o nim na swoim krypto YouTubie, Crypto Xie i bezczelnie, bezczelnie sprzedawać posiadane przez siebie tokeny, kiedy ten projekt zrobił mi razy ileś tam. Spoko, to o tym sprzedawaniu to potem sobie porozmawiajmy, natomiast zacznijmy trochę może od samego tego Inside Info i wykorzystywania takich informacji, bo ja bym rozróżnił tutaj kilka tematów. Po pierwsze, i to Wam powiem trochę dzisiaj od kuchni, jak to wygląda, bo wielu z Was, po prostu większość z Was nie ma dostępu do tych informacji, może też nie orientuje się, jak to wygląda bardzo często od tej drugiej strony, od strony twórcy projektu, osoby, która wypuszcza token i od osoby, która może być czasem blisko takiej firmy.
No więc jeżeli chodzi o głównie memecoiny i różnego rodzaju takie projekty utworzone po to, żeby być faktycznie scamem, no to bardzo często wygląda to tak, że znajduje się pewna grupa ludzi, która ma umiejętności techniczne, aby stworzyć token, ma pieniądze, żeby ten token potem rozpromować, zapłacić odpowiednim osobom, ma też swoich znajomych, którym te tokeny przeznacza w zamian za współpracę marketingową, no i tworzy się taki token, dochodzi do TGE, nagle z adresu głównego rozsyłane są tokeny po innych adresach i zaczyna się shillerka, czyli takie bezczelne po prostu shillowanie projektu, który dostaliśmy całkowicie za darmo. No i to jest jakiś inside trading, bo my wiemy, na jaką giełdę wejdzie ten token, my wiemy, kiedy on zostanie stworzony, wiemy, kto stoi za tym projektem, jakie ma plany i tak dalej. Ok, krypto, no regulacje tutaj dalej w tym temacie nie za bardzo istnieją, natomiast na tradycyjnym rynku nie wolno wykorzystywać takich inside info, bo za to można naprawdę pójść siedzieć w zależności od kraju na długie, długie lata albo dostać potężną grzywnę finansową. Kolejny temat, no to jeżeli wiemy od członków zespołu, na jaką giełdę dany token planuje wejść, no i przygotowujemy się pod to, bo może być pompa wraz z wejściem na jakąś dużą giełdę. To jest oczywiście już taki typowy inside info z rynku tradycyjnego i nie powinniśmy z czegoś takiego korzystać, zgodnie z prawem oczywiście, tak? Natomiast tak jak już powtórzyłem, na rynku krypto zdarza się to wielokrotnie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o rynek krypto. Druga sprawa, o którą tutaj niektórzy wzajemnie się oskarżają, no to wykorzystywanie informacji pozyskanych na konferencjach, na różnego rodzaju meetupach, na spotkaniach, mniej zamkniętych, bardziej zamkniętych. Czyli tak jak ja od wielu, wielu lat jeżdżę na różnego rodzaju konferencje, sam tworzę swoją konferencję, poznaję tam różnych ludzi, ci ludzie researchują, badają różne projekty, no i bardzo często jest tak, że jedna osoba drugiej powie: ej stary, zainteresuj się tym projektem, bo wydaje mi się po moim researchu i znajomych, że tu może coś się dziać, możemy na tym zarobić. I takim przypadkiem, może nie będę mówił o konkretnym projekcie, ale takich przypadków trochę jest. No i skoro token już jest na rynku, jest uwolniony, nikt nie dostał za promocję tego tokena żadnych pieniędzy, powiedział tylko znajomemu o tym projekcie, że zrobił research, uważa, że jest ok. Ta osoba zrobiła swój research, wykorzystała tą wiedzę, po czym kupiła ten token i po czym mówiła dalej o tym tokenie, to czy to jest jakiś inside info? No wydaje mi się, że nie. Rynek krypto jest zdecydowanie zbyt wielki, zbyt duży, żebyśmy mogli na nim działać w pojedynkę. A na pewno w pojedynkę mamy zdecydowanie mniejsze szanse, żeby te nasze zyski po prostu zmaksymalizować, żeby znaleźć projekty, które faktycznie dadzą ogromny wynik. I z tym chyba każdy z Was się może zgodzić, że zbyt dużo tokenów powstaje, zbyt dużo narracji, zbyt dużo osób zajmuje się już kryptowalutami, żeby tak naprawdę wszystko samemu teraz ogarniać. Więc posiadanie siatki znajomych, kontaktów Zarówno w krypto, jak i w ogóle w biznesach pozakryptowalutowych, no to jest podstawa. Bardzo, bardzo często, jak nie wiem, szukacie jakiegoś mieszkania w dobrej cenie, żeby kupić i macie kogoś, kto pracuje w jakimś urzędzie, albo u komornika, albo coś tam i wam podrzuci informację, że będzie taka i taka licytacja, albo że to i to będzie mieszkanie na sprzedaż, bo coś tam się dzieje, no to co? Nie wykorzystujecie takiej informacji? No oczywiście, że wykorzystujecie. Tylko teraz cofając się do tej mojej akurat sprawy. Kwestia wygląda tak, że ja ten projekt, o którym wspomniałem na początku, znalazłem samemu na CryptoXie. Tak, nadal przeglądam Xa, nadal szukam samemu tokenów i pewne tokeny znajduję samemu. Nie tylko te, z którymi współpracuję, czy ktoś mi tam podrzucił. Czasami znajduję nadal projekty samemu. Jedne z lepszym skutkiem, drugie z gorszym skutkiem, ale tak po prostu jest. Lepszy skutek Neural, gorszy skutek ktoś powie IFI, o którym mówiłem, można było zarobić kilka razy. Jeżeli ktoś był mało chciwy i wyciągnął wkład, no to bardzo się cieszę. Jeżeli ktoś był bardziej chciwy, tak jak ja, nie wyciągnął tego wkładu, jest teraz pewnie na minusie trochę. Natomiast jeżeli zna działanie tego projektu, wie, że jeszcze będzie szansa na tym zarobić. Tutaj ucinamy temat tego projektu. Więc jeżeli udało mi się znaleźć sam ten projekt, bez żadnego inside info, bez pytania się po znajomych, no to plus dla mnie po prostu tak czasem na tym rynku bywa. I oskarżenia o jakieś inside info w tym przypadku są całkowicie wyciągnięte z palca. Poza tym ta osoba nie ma żadnych dowodów na to, nawet gdyby doszło do czegoś takiego. Natomiast ta osoba nie ma takich dowodów na to, bo po prostu taka sytuacja się nie wydarzyła. I już za takie oczernianie, no można człowieka gdzieś tam ścigać po sądach, ale naprawdę mam lepsze zajęcia w życiu do roboty niż ściganie jakiegoś tam chłopaczka z internetu za to, że napisał nieprawdę na mój temat, nie pierwszy, nie ostatni raz. Póki tutaj nie dochodzi do jakichś hardkorowych oczernień, no to ten temat niech sobie gdzieś tam po prostu będzie. Kolejne kłamstwo, że ja nie dokupiłem tych tokenów Neural po pewnym czasie, bo gościu nie pokazał całego wykresu, a jak mu <laughs> powiedziało wiele osób pozostałych, dokupiłem, znalazło mu tę transakcję, pokazało mu to na wykresie, no to chłopaczek już się oczywiście zamknął i zero komentarza. Bywa. Jako influencer, jako osoba, która w tych mediach jest i ma pewne zasięgi, no to trzeba po prostu się z tym pogodzić, że pewne takie osoby są, które mają za dużo wolnego czasu, nie potrafią zbudować społeczności na nauce, na, nie wiem, weryfikowaniu pewnych informacji w sposób konkretny, nadawaniu im dobrej wiedzy i w ten sposób budowaniu tej społeczności, tylko próbują na aferkach się tam gdzieś zbudować, ale nie jest to pierwszy, nie jest to ostatni na pewno przykład takiej osoby. Wracając, jak widzicie, na moim Xie ostatnio bardzo mocno promuję ten token Neural, mówię o nim, bo projekt robi świetny marketing, projekt przede wszystkim buduje naprawdę fajny produkt. Ostatnio wypuścili system operacyjny, a przypominam, nie są jeszcze na żadnym ceksie. I bez posiadania pieniędzy mówię o tym tokenie. Oczywiście nie jest to w żaden sposób porada inwestycyjna i wszystko, co mówię na swoim kanale YouTube, na Xie, nie jest poradą inwestycyjną. Mówię tam o projektach bardzo często, które ja posiadam albo którymi się po prostu interesuję. I cofając się do 2017 roku, 2018, dwie hossy do tyłu, nawet jedną hossę do tyłu, to takie osoby jak ja, które wtedy były zwykłymi mietkami, które miały zainwestowane kilka tysięcy złotych w kryptowaluty i chciały, błagały wręcz, aby jakiś duży kryptoinfluencer mówił o projekcie, który akurat ja posiadam w swoim portfolio, no to jak ja zobaczyłem wpis u takiego, nie wiem, McAfee'ego o tokenie, który ja akurat posiadam, albo jakiegoś Iwana on Tech wtedy, albo kto tam jeszcze był duży, no nie wiem, o jakichś dużych po prostu twórców. Zobaczyłem film na YouTubie, że oni o tym moim projekcie mówili, no to ja szedłem, pisałem komentarz, mówiłem super, zajebiście i tak dalej. A po tych kilku latach wygląda to tak, że ludzie <laughs> tym samym osobom piszą: ty naganiaczu, ty złodzieju, ty skamerze, na pewno dostałeś pieniądze od projektu za to, że mówisz o tym projekcie. Na pewno dostałeś tokeny za darmo, na pewno miałeś inside info, że <laughs> mówisz o tym tokenie. No bardzo, bardzo te czasy się zmieniły, ja to widzę na przestrzeni tych 7 lat, kiedy w tej kryptosferze jestem. Czy jest to na plus? <laughs> No nie sądzę, no bo jeżeli chcemy, żeby nasze bagi rosły, no to promujmy token, który posiadamy. Teraz trochę te memecoiny wróciły do tego, tak? I jest dużo takiego mówienia, że jak ty sprzedasz ten token, który posiadasz, tego memecoina, to jesteś najgorszy, jesteś zły, my tu jesteśmy, nie wiem, jakiś memecoin army, my go nigdy nie sprzedamy, dopóki ten token nie zrobi tam, nie wiem, 10 miliardów dolarów kapitalizacji. I tak to kiedyś wyglądało. Tak to wyglądało te 7 lat temu. Że ludzie mówili, że nie sprzedaję, póki nie zrobi razy 100, nie sprzedaję, póki nie będzie kosztował 1 dolar, a on kosztował, nie wiem, pół centa na przykład, tak? Kiedyś tak ludzie hypowali swoje projekty, a teraz wspominanie przez duże konta o pewnych projektach, o wielu projektach, czy ktoś ma za to zapłacone, czy nie zapłacone, no to jest złym. To jest złem najgorszym po prostu. No to ja się pytam, skoro w tym śmietniku krypto mamy miliony tokenów, dziesiątki tysięcy i wy nie chcecie, żeby duże konta mówiły o waszym projekcie, który akurat posiadacie, no to co wy robicie na tym rynku krypto, ludzie? Co wy robicie naprawdę na tym rynku krypto? Zastanawiam się, czy komuś jakiejś klepki brakuje w mózgu wtedy, czy o co tak naprawdę chodzi? Nie, nie mów, ty nie mów o tym projekcie, albo jeszcze najlepiej, ty polski influencerze nie mów o tym projekcie. Tutaj wam wrzucam na ekran jakieś zdjęcie z dzisiaj, świeżutko przed tym filmem. Oho, jak polski influencer zaczyna mówić o projekcie, to trzeba uciekać. Ja usłyszałem od Milesa o tym projekcie, akurat w tym przypadku chodziło o Neurala. Tylko Miles to mówił o tym projekcie, jakby on kosztował już kilka ładnych dolarów, a nie 30 centów.
No ale tak, przecież my jesteśmy najgorsi, to zawsze Polacy kopiują od kogoś, a nie ktoś kopiuje od Polaków, nie? Dobra, no zdarza się, zdarza się. Oczywiście, mówię tutaj o tym promowaniu projektów i cieszmy się z tego, że duże konta mówią o projektach, które posiadamy. Inna sprawa, jeżeli one mają ten token za jakąś płatną współpracę, no i nie mówią o tym, że to jest płatna współpraca, nie wspominają o tym, że one dostały ten token za friko, że nie postawiły tam żadnej swojej złotówki czy dolara. No to to jest oczywiście słabe i przynajmniej na polskim rynku powinno się o tym mówić, bo UOKiK po prostu tego wymaga. Dobra, gówno burza się rozkręcała dalej, jak już panu brakło trochę argumentów, jak go niestety albo stety bardzo brzydko pocisnąłem, czego nie robię, bo jak widzicie moją działalność w internecie raczej staram się być wyważony i kulturalny. No to jak go pocisnąłem dość mocno, to udostępnił jakieś stare moje adresy. Adresy, gdzie był token chociażby ASCOS, tam z 2020 roku czy 2021, jakieś tokeny Uniquely, że tam mam czy posiadałem. No tak, posiadałem, bo wszedłem w ten projekt w private sale'u, no chyba to nie jest nic złego. Widzę, że według niektórych jest to coś złego, żeby inwestować na wczesnej fazie w projekty, nie? No to jest straszna rzecz, po prostu ola Boga, zainwestował na wczesnej fazie. Tysiące ludzi codziennie tak nie robi przecież, nie? No ale tak jak mówię, jak ktoś ma trochę IQ, no to wie, że to jest nic strasznego, to jest normalna rzecz. Sami inwestujecie w projekty na wczesnych etapach. No ale nie, jak influencer wszedł, koniec, koniec, sprawa po prostu przegrana, nie? Więc kolega tam poudostępniał parę adresów jakichś starszych, niektóre jakieś tam nowe, chociażby z tym Neuralem znalazł, gratuluję. Korzystanie z danych on-chain, o których ja wielokrotnie mówię na swoim kanale. Super, że potrafisz z tego korzystać. Mamy takiego pana na YouTubie, CryptoBlogger się nazywa. I jak ja jestem na jego prelekcji, na kilku byłem, tak się złożyło w tym roku, no to on pokazuje listę influencerów, których adresy posiada. I tam tych adresów posiada, nie wiem, ze 100, chyba 100 kilkadziesiąt nawet, z tego co pamiętam z ostatniej prezentacji. I też wyszukuje ich adresy. Też przez takie śledzenie danych on-chain, łączenie kropek, znajduje adresy tych osób i czasem potrafi na tym po prostu zarobić. No i gratuluję, bo ja sam na poprzedniej hossie też tak robiłem. Też siedziałem, też śledziłem te transakcje, badałem portfele i starałem się na tym zarobić. Nie jest to nic złego na udostępnianie tutaj paczki adresów i dobra, nie chciałem tego robić, ale doigrałeś się, doigrałeś się. No to jest śmieszne, po prostu jest śmieszne. I tak, bo nie chcę tego filmu jakoś rozwlekać niesamowicie. Tworzę ten krypto YouTube i krypto Twitter już naprawdę kilka ładnych lat. Od powiedzmy 4-5 lat zajmuję się tym, no może nie na pełen etat, ale no bardzo mocno się tym zajmuję. I uwierzcie mi, że gdybym chciał zmaksymalizować swoje zyski, że gdybym chciał zarobić na was grube miliony dolarów, tak jak to robią niektórzy twórcy na polskim YouTubie, to odpaliłbym już dawno jakąś akademię, jakąś arenę scamu czy tam tradingu, zgarniał od was po kilka tysięcy dolarów dziennie, udawał niesamowitego guru, mówił, jaki to jestem świetny, a potem jak się okazuje, że 90% osób z tej areny jest na minusie, no to po prostu powiedział sorry, zdarza się, zamknął ten temat i promował teraz jakieś mentoringi w Dubaju i sprzedawanie nieruchomości. Naprawdę mógłbym to zrobić. Mógłbym tak jak Cezary Graf zarabiać na naiwności ludzi, na straszeniu ich siódmą wojną światową, tym, że zaraz wszystko upadnie. Dywersyfikujcie się, uciekajcie, a na pewno te informacje znajdziecie w moich 12 zamkniętych webinarach. Mógłbym to robić, ale no chyba tego nie robię po prostu w jakiś sposób i czasem się zastanawiam, czy nie jest to nawet złe dla mojego portfela, tak? No na pewno jest to złe, bo mógłbym parę ładnych baniek z tego skosić, ale tego nie robię, bo staram się w miarę uczciwie na tym krypto YouTubie działać od tych wielu lat. No ale dobra, sytuacja jaka jest, taka jest. Ja krypto YouTube, krypto Twitter nadal będę robił. Takich osób na swojej drodze spotkam jeszcze naprawdę wielu. Ci, którzy mu przyklaskują i jakimiś takimi ohydnymi inwektywami w moją stronę wrzucają, no to nie ma co z nimi dyskutować, trzeba po prostu taką osobę zablokować. Jak ktoś tam wyzywa od, jak mówię, po chamsku, no to nie ma co z taką osobą dyskutować. Ja się cieszę, że na kryptokonferencjach, na tych wszystkich meetupach naprawdę spotyka się ludzi mega fajnych, z otwartą głową i kumatych i po prostu rozumiem, że tam, gdzie są pieniądze, bardzo często duże pieniądze, bardzo często ktoś zobaczy, że pewna inna osoba ma pieniądze, których ona w życiu nie widziała, no to po prostu w ludziach budzą się emocje i to te negatywne. Niestety, no wielokrotnie to powtarzałem, pisałem to w swoich książkach, większość na tym rynku traci. Nawet jeżeli czasowo są wirtualnymi zarobasami, milionerami, no to nie potrafią zrealizować zysku i niestety, ale na tym rynku traci większość. Więc rozumiem te negatywne emocje, które są czasem wrzucane. Czasem są to fake konta tych szeryfów, ok, no do tego też się przyzwyczaiłem. No i tą frustrację muszą niestety gdzieś wylać. A jeszcze na koniec jeden wątek widzę, tutaj sobie zapisałem. Nasz wielki szeryf znalazł moje publicznie dostępne dane w internecie dotyczące mojej działalności gospodarczej. No niesamowite, że takie informacje znalazł, wpisując po prostu moje nazwisko, bo z tego co ja wiem od wielu lat, to takie dane może każdy z Was znaleźć w internecie, wyszukać tych informacji za darmo w ciągu dosłownie 30 sekund i nie trzeba być nie wiadomo jak wielkim szeryfem, <laughs> a osoby, które mu przyklaskują, to naprawdę chyba mają 15 lat i nigdy nie miały nic wspólnego z prowadzeniem działalności i z tym, że takie informacje można po prostu w łatwy sposób znaleźć. Dobra, szkoda, że musiałem niestety zmarnować na to trochę czasu, na to, żeby ten film nagrać, żeby tutaj zlecić przygotowanie miniaturki, żeby odpisywać na te komentarze. Czasem po prostu trzeba pewne sytuacje wyjaśnić.
Z tymi, którzy jednak mają trochę więcej niż dwie klepki w głowie, widzimy się 11 stycznia na Crypto Silesii. Zostało jeszcze jakieś 30% biletów, więc polecam się spieszyć, no bo to jest akurat, widzę, evencik, na który bilety zejdą najszybciej. O, tutaj jeszcze był zarzut, że no tak, promuje się, no tak, na rynku nie potrafi zarobić. Polecam sprawdzić ten adres udostępniony, więc musi opychać konferencję. No tak, konferencja za 60 zł, za opłatę transakcyjną na Ethereum, nie? Niesamowity złodziej z tego Kamila. Zostawcie komentarze, co wy o tej całej sytuacji sądzicie, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!